Lampka Biolite Alpenglow 500. Lampka ta charakteryzuje się tym, że jest bardzo wygodna w użyciu. Poprzez naciśnięcie jednego przycisku możemy osiągnąć wszystkie funkcjonalności. Mamy także widoczny stopień naładowania lampki, także to także widać, ile nam jeszcze zostało energii. A także jest tutaj ukryty haczyk, do którego możemy, na którym lampkę możemy zawiesić w namiocie, czy gdzieś o gałąź drzewa, także bardzo wygodna sprawa. Mamy także tutaj dobrze osłonięte przed wilgocią i deszczem lampki wejście USB i mikro USB. Możemy od tej lampki ładować drobny sprzęt elektroniczny. Po jednym naciśnięciu świeci światłem jasnym. Kiedy przytrzymamy dłużej, światło zmniejsza się do minimum. Jeśli przytrzymamy znowu dłużej, światło rozświeci się do maksimum, także mrygając, czyli kiedy do minimum schodzimy, mryga, kiedy do maksimum także mryga, pokazując, że już osiągnęła stan najwyższy, ten skrajny. Jeśli byśmy chcieli użyć tej lampki jako oświetlenia drogi, to wystarczy ją potrząsnąć. Robimy to góra-dół, nie w boki, tylko góra-dół i wtedy lampka będzie świeciła się tylko z jednej strony. Kiedy chcemy powrócić do poprzedniego trybu, również trząśniemy nią i wtedy wracamy. Naciskając drugi raz, czyli teraz wyłączyłam i naciskam raz, dwa, jest światło takie jasne, ale światło dużo cieplejsze. To światło także możemy zmniejszać i zwiększać poprzez przytrzymanie przycisku. Teraz maksymalnie schodzę w dół, mrygnęło, to znaczy już maksymalnie jest na dole. Kiedy potrząśniemy nią, światło zmieni się w taką świeczkę, będzie pulsowało. Bardzo ładny tryb na długie wieczory i zrobienie specjalnego takiego nastroju. Kiedy klikniemy raz, to wyłączamy. Kiedy klikniemy z powrotem, włączając lampkę, zawsze przy ostatnim zostaje zapamiętany ostatni użyty tryb. Już lampka włącza się właśnie w tym trybie. I idziemy sobie dalej, czyli teraz przechodzimy raz, dwa, trzy, trzy przyciski od początku, czyli to jest światło kolorowe. Światło kolorowe, kiedy przytrzymamy dłużej, możemy ustawić sobie, wybrać, ono będzie się zmieniało, możemy sobie wybrać światło, które nam się podoba i na przykład sobie zostawię przy tym niebieskim, odrywam palec, zostaje nam takie światło.
Jeśli byśmy chcieli trochę tutaj pozmieniać, to robimy góra-dół, tak, czyli potrząsamy lampką i ona wtedy przechodzi do takiego trybu zmiany kolorów. Tryby ładnie sobie przenikają, kolorki się zmieniają, lampka cała świeci w jednym kolorze. Kiedy natomiast przejdziemy do kolejnego trybu, czyli naciśniemy 4 razy od początku, to mamy tryb taki różnych kolorów, które się świecą jednocześnie. Ten tryb jest tylko w lampce 500, w 250 Alpenglow nie ma tej funkcjonalności. Kiedy potrząśniemy, to mamy piękne kolory, które się zmieniają, przenikają. Naprawdę ładna dekoracja do przykład romantycznych kolacji, jako koloroterapia dla osób wrażliwych właśnie na piękno kolorów. Możemy lampkę zablokować przy transporcie, przytrzymując przez 8 sekund przycisk i ona wtedy mrugnie nam, pokazując, że jest jakby zablokowana na rozładowanie potencjalne, czyli że nam jeśli coś się tutaj przez przypadek naciśnie, to nam mrugnie, ale nie będzie się włączać. Dopiero po dłuższym, czyli 8-sekundowym przyciśnięciu znowu lampka nam się odblokuje i wtedy możemy już ją normalnie znowu korzystać z niej. Lampka Alpenglow 500 w maksymalnym świetle, czyli 500 lumenów, czyli tym pierwszym świetle, tym mocnym, takim jasnym, świeci 5 godzin przy tym maksymalnym natężeniu, natomiast przy minimalnym natężeniu potrafi świecić aż do 200 godzin bez ładowania, oczywiście przy wcześniejszym naładowaniu na maksa. Lampka waży 380 gram, co może być pewną trudnością i pewną przeszkodą w zabraniu jej dla ultralightów, natomiast jest na pewno bardzo fajnym, miłym gadżetem, który jeśli nam nie zależy aż tak bardzo na wadze, warto zabrać ze sobą, żeby umilić sobie wieczory, a także mieć wygodne światło w obozie czy w namiocie. Także serdecznie polecam Biolite Alpenglow 500.